Witajcie, witajcie. Dzisiaj mamy dzień zaduszny, niezwykły dzień, dlatego że dwa razy w roku otwierają się bramy do tamtego świata i dusze, które są w czyśćcu, mogą przyjść sobie odwiedzić miejsce dla nich bardzo ważne, gdzie przebywały. No i oczywiście w tym czasie, według takich tradycyjnych wierzeń wiejskich, spodziewano się właśnie tych ludowych dziadów, że przyjdą. No i trzeba było się oczywiście przygotować. Kiedy ta brama miałaby się otworzyć? No oczywiście otwierała się we Wszystkich Świętych na wieczór. Niektórzy nawet twierdzili, że dusze nawet chodziły do kościoła, że powinna być msza dla nich specjalna odprawiona. Ale jak przyjmowano te duszyczki w domach? No właśnie, w domu tego dnia powinno być napalone. Powinno być napalone, a jak to się mówi, na kominie powinno stać jedzenie, no taka, żeby one się mogły też ogrzać i pożywić. W takiej tradycji, ja pokażę może tak tą kamerką, jak to tak powinno wyglądać. Tutaj mamy taką tradycyjną kuchnię. O, i tutaj stoi właśnie taki garnek z jadłem. I on tak, akurat tu jest kapusta z mięsem, taka bardzo smaczna, aromatyczna. No właśnie, i te duszyczki, które przyszły, powinny się tutaj pożywić, także powinniśmy ich tu bardzo dobrze przyjąć, żeby były zadowolone, żeby odeszły do tego świata na drugą stronę i jak to się mówi, nam błogosławiły, także nie pomstowały, broń Boże, na nas. A jak poznawano, że taka dusza przyszła, że te dusze tu przyszły? Wtedy, jak mi opowiadała mama, bo ja to <laughs> głównie, wiecie, tą wiedzę czerpałem ze swojego domu rodzinnego, że jest taki specyficzne palenie się, były takie piski, pi, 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 pi. To właśnie to był znak, że te dusze przyszły i wtedy taki w mieszkaniu robił się, można powiedzieć, specyficzny nastrój. Jak jeszcze te dziady, można powiedzieć, tak obchodzono? No i trzeba właśnie w tym czasie, to trzeba było kierować rozmowę, żeby opowiadać o tych właśnie dziadach, o nich jak najlepiej oczywiście, mówić, wspominać i stąd takie są te wypominki takie, ale to są ludowe takie wypominki, że się ich wypomina, to się mówi się, a babcia to byli, o jak ona byli, babcia byli dobrzy, a co robili, a ten, a dziadek jaki był dobry, ale te wypominki sięgały aż do pradziadka. W moim przypadku to sięgano do Błażeja i do Anny. Anna była dobrą gospodynią, wyjątkową, także Pomagała ludziom, dlatego że miała takie zdolności dane od Boga i umiała leczyć dzieci, pomagać dzieciom. Do niej przyjeżdżali do, można powiedzieć, do późnej starości, kiedy mogła ludziom pomagać, no to wiele furmanek pod jak gdyby domem stało. Błażej znów był człowiekiem rozrywkowym, dlatego nawet zapościłem na jego cześć, można powiedzieć wąsy, bo wiem tylko tyle, że <laughs> miał wąsy, <laughs> uwielbiał karczmę i podobno w karczmie więcej przehulał niż przepił. Także był to na pewno wesoły, rozrywkowy człowiek, którego my <laughs> na pewno, nasze środowisko by na pewno doceniło. Lubił, można powiedzieć, w tańcu gwiazdorzyć. No właśnie, i tak wyglądały ludowe dziady. Właśnie tak się należało ich przyjmować, ugościć i żeby mogli sobie odejść, wrócić jak gdyby do tego czyśćca. Dlatego, że wierzcie mi, że dusze w czyśćcu są jeszcze nieszczęśliwe. To nie jest to miejsce, w którym dusze są już błogosławione, że one już, można powiedzieć, poszły do raju. A nie daj Boże do piekła, to tam to w ogóle mają, jak to się mówi, ciężkie doświadczenia. No właśnie. Tak, ale to już zupełnie temat na inne opowiadanie, na inny filmik, bo jeszcze są dusze, które nie odeszły z tego świata, bo te, które przyszły z czyśćca i jak będzie się brama na tamten świat zamykać, to brama ich wciągnie, także one pobędą, nie wiem tam jaki czas mogą pobyć i potem jak się brama zamyka, to one już odejdą, one tu nie zostaną. Tak silna jest ta siła tamtego świata, bo one już przeszły tą bramę. Natomiast są jeszcze dusze pokutujące tutaj na tym świecie, które nie odeszły. Tą granicą taką, ja mówiłem o tym, to jest rok czasu. Rok czasu jest się tym nieboszczykiem. To jest specyficzny czas. I wtedy jak się bramy otwierają na tamten świat, to dusze, jeśli powiedzmy były, wszystko się, można powiedzieć, poszło tak zgodnie z planem, powinny po roku czasu odejść już do czyśćca. Natomiast z jakiegoś powodu wiele dusz zostaje właśnie tu na tym świecie i niektóre mogą żyć nawet setki lat. To są miejsca, gdzie one straszą, to są te upiory, także, ale to jest temat na zupełnie inny filmik. Ale dzisiaj tylko miał być poświęcony takim wiejskim dziadom. Także mam nadzieję, że może coś słyszeliście też o tych wiejskich dziadach, może tak samo u was przyjmowano właśnie w ten wieczór, w tą noc. Także pozdrawiam, życzę miłego oglądania.